Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, dwieście trzydziestym szóstym już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem o siedmiu domowych sposobach na poradzenie sobie z wypaleniem zawodowym. Przede wszystkim, co to jest to wypalenie zawodowe? Wypalenie zawodowe, tak jak definiuje to Światowa Organizacja Zdrowia, charakteryzuje się tym, że człowiek po prostu czuje się cały czas zmęczony, ma poczucie takiej od-, oddalenia się od pracy, czasami jest, są to negatywne uczucia związane z pracą, jest obniżona wydajność, a to wszystko jest spowodowane nadmiernym stresem w miejscu pracy. Ale można czasami znaleźć inne, e, symptomy tej choroby i te bardziej takie subtelne symptomy to jest na przykład bycie cynicznym albo zbyt krytycznym względem swoich zadań. E, jest to, y, trudność z koncentracją, nieumiejętność cieszenia się z odniesionych sukcesów, mm, używanie, em, używek, czyli alkoholu, narkotyków, e, czy papierosów lub, y, chociażby jedzenia jako, e, takich, y, zapychaczy, jako takich, y, substytutów dobrego samopoczucia. Pojawiają się symptomy związane z zaburzeniami snu, jak i również na przykład, y, bóle głowy, problemy z trawieniem lub inne także fizyczne odczucia. A jakie jest siedem sposobów na to, żeby sobie z tym wypaleniem zawodowym poradzić? Po pierwsze, outsourcuj co tylko możesz. Jeżeli możesz zdelegować jakiekolwiek zadanie, deleguj je, skupiaj się tylko na pracy, takiej, która jest pracą dla Ciebie, e, atrakcyjną. Po drugie, wróć do rozmów telefonicznych. Zoom fatigue syndrome, czyli syndrom zmęczenia Zoomem, naprawdę istnieje. I czasami obserwowanie się cały czas na ekranie wraz z czujnym okiem kamery może dla niektórych być trudne. Także po drugie, wróćcie do starych, sprawdzonych metod, czyli do rozmów telefonicznych. Po trzecie, zdefiniuj godziny pracy i granice pomiędzy czasem prywatnym a czasem zawodowym. Dla mnie ten czas zawodowy to zawsze oznacza koszula i krawat. Po czwarte, spróbujcie, e, przerw. Jeżeli umiecie, zastosujcie technikę pomidora, czyli trzydzieści minut pracy, pięć minut przerwy. Jeżeli nie umiecie czegoś takiego, to spróbujcie dziewięćdziesiąt minut pracy i dwadzieścia minut przerwy. To wyjdzie Wam na zdrowie. Po piąte, znajdźcie pracę, która Wam służy. A jeżeli nie możecie tej pracy zmienić, to tej pracy, którą aktualnie wykonujecie, znajdźcie te elementy, które dają Wam największą satysfakcję. Po szóste, weźcie wolne.
Urlop może oznaczać czterodniowe niewykonywanie obowiązków, wyjechanie do siebie na działkę i wcale nie musi oznaczać wyjazdu poza granice kraju. I jako siódmy, ostatni punkt, podwójcie wysiłki związane z tym, żeby zadbać o samego siebie. Ćwiczenia, medytacje, dłuższy sen, zdrowe odżywianie się. To wszystko pozwoli Wam uniknąć tego wypalenia zawodowego, które w dzisiejszych e, czasach związanych z kowidem, izolacją i odosobnieniem bardzo mocno przytłacza wiele osób. A chętnie też y, porozmawiam z tymi ludźmi, którzy mają poczucie, że oni sami albo ich firmy nie robią wystarczająco dużo, żeby to nasze zdrowie psychiczne było lepsze. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.